Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj będę, będzie dużo zapowiedzi nowych serii. A mianowicie, jak widzicie, tutaj są karzełki łapciate. I myślę, że chcecie poznać ich historię, ich historię ich rasy. Również pawików i wszystkich innych gołębi. Więc będzie seria opis rasy. Lęgi już, jak wiecie, są. Kur. Będą również lęgi gołębi, kaczek, perliczek. Jak dobrze wiecie, chór, kury i gołębie również chorują, więc będzie seria o chorobach. Będę opisywał tam choroby, jak, jakie są objawy, ale jak też zapobiegać im i jak je leczyć. Będą również stany hodowli, vlogi i wiele, wiele więcej. Jak mówiłem w pierwszym odcinku z serii, serii yy, Lęgi dwa tysiące dwadzieścia Kury. Są nowe playlisty, nowe serie. I tam możecie sobie podpatrzyć wszystkie serie, które będą. Wszystkich teraz wam nie wymieniłem, bo zapomniałem niektóre. Będą również o królikach, o króliczętach, sprawdzanie gniazda, wykoty i tak dalej. I wiele więcej będzie serii. Wszystko macie napisane na kanale. I myślę, że zakończymy teraz ten odcinek z zapowiedzią tych serii. Wszystko macie napisane na kanale, w playlistach kanału. I tam macie wszystkie serie opisane. Więc dzisiaj chcę pozdrowić jeszcze wszystkich oglądających ten film. Szczególnie pozdrawiam was bardzo serdecznie. I wszystkich subskrybentów i widzów. Więc trzymajcie się. Cześć.